Przekazać uwag. I pierwsza rzecz, dzisiejsza uroczystość jest takim elementem jednoczenia integracji klas pierwszych z innymi pozostałymi klasami. Uwagi, które robiłem chodząc od klasy do klasy, są aktualne i tylko w tym momencie i w tym miejscu mogą być dokonywane jakieś czynności związane z przyjęciem tych klas do społeczności szkolnej. Oczywiście oficjalnie zostaliście zapisani w sierpniu w czasie programu rekrutacyjnego. Od pierwszego września jesteście wpisani również w S I O i formalnie przysięgę na wierność zespołowi szkół technicznych w Siennie będziecie składali trzynastego w naj-, nadchodzącym terminie w czasie Dnia Edukacji Narodowej, który będzie o godzinie dziewiątej. dziesiątego w najbliższy poniedziałek, dziesiątego października, cała społeczność szkolna będzie miała możliwość, myślę i mówię tutaj do uczniów, będzie miała możliwość zagłosowania na Belfra roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Plebiscyt ten został ogłoszony przez pana starostę powiatu lipskiego i statuetki Belfra roku dwudziestego drugiego w poszczególnych szkołach będą wręczone na Powiatowym Dniu Edukacji Narodowej siedemnastego. W związku z powyższym każdy uczeń Zespołu Szkół Technicznych będzie miał jeden głos i na otrzymanej karteczce wpisze imię i nazwisko nauczyciela, którego poważa i którego uważa za najlepszego, najsympatyczniejszego w Zespole Szkół Technicznych. Kapituła zliczy głosy i zostaniecie poinformowani na e-dzienniku czy przy okazji uroczystości trzynastego października, kto taki tytuł otrzyma. I to jest kolejna informacja. Czekając na klasę pierwszą S B, nie wiem dlaczego ich nie ma jeszcze, oddaję głos już organizatorom.